Witam. Dziś będzie granie, Minecraft granie. Nazwijmy go Minecraft granie. Tak, hardcore. No, no co mam powiedzieć? Mam nadzieję, że będzie z tego osiem minut i jedna sekunda. Okej. Więc e, trzeba na pewno zebrać drewno. E, widzę wioskę. Będziemy mogli z niej bardzo skorzystać później. Mamy tutaj ziemniaka, wieśniaka, ale szukamy tego tutaj. Tak, e, pszenicy. Okej. E, zrobiliśmy toolsy, tak to się chyba mówi. No, narzędzia. I trzeba też ubić tego pana. O, creeper. A nie, dobra, to jednak świnka. Jak mogłem się pomylić? To się łatwo poszło. Będziemy musieli zrobić coś pożytecznego w tym odcinku, żeby nie było, że to jest free building. E, więc ten. E, tak, pójdźmy najpierw do kopalni. Może jakieś miejsce na domek to teraz to chyba najlepiej, żeby być obok tej wioski. A dobra, tutaj można się wkopać. Albo nie. E, ten. Gdzieś widziałem obok wioski chyba e, dom. O, jaskinia, tutaj jest, dobra. Dobra ta jaskinia. <laughs> Bardzo dobra ta jaskinia. E, gramy na Minecraft jeden osiemnaście jeden jeszcze, nawet jeśli jest już jeden osiemnaście dwa, z powodu tego, że <laughs> lubię tą wersję. Węgiel, co mnie w miarę uszczęśliwia. Dużo tego węgla. Węgiel. Jest jaskinia jakaś. Tutaj te, tak samo. Dobra, też jaskinia. Okej, żelazo. Squidy tam są.
A, okej. O, widać opuszczoną kopalnię na minimapce. O, ta jaskinia ma nawet więcej rzeczy niż bym pomyślał. No to się przyda. Okej. Okay. <laughs> Tego bym się nie spodziewał. Tym hardcore chyba można było umrzeć z głodu. Więc e, lepiej, żebyśmy, żebym ja nie umarł przez taki głupi błąd. O, stąd przyszliśmy. E, raczej pierwsze dni nie będą jakieś turbo ciężkie. W tym czasie będę mógł rozejrzeć się po wiosce. O, tutaj jest więcej tego. Tutaj są te yy, świnki, krówki. To jest farmer. Farmer. Pokaż mi. A. Okej. Nic aż tak ciekawego po prostu warte uwagi nie ma w tym domku, w tej wiosce. Więc zróbmy sobie żelazny kilof. No, okej. Okay. A robi się noc, ale to nie problem. A ty jakie masz towary? Rozumiem. Masz. Dobra. A ciemno, ciemno. A pierwszy lepszy domek może być ten tutaj.
Więc dzień pierwszy za nami. Teraz tylko <laughs> gdzie był ten piecyk. Dobra. Trzeba... To są marchewki na pewno. Marchewki to też jest dobry interes, żeby je sprzedawać później ziemniakom, jeśli nie będziemy mieli jeszcze tyle tego. Ziemniaki, co wy tu robicie? To było tutaj. Pierwszy armor. Pierwsza prawdziwa broń zrobiona. Wyglądamy już groźnie. Trzeba iść dalej. Okej. No tak, będziemy wiedzieć, że gdzieś tutaj jest opuszczone coś, opuszczona kopalnia, ale trzeba szukać diamentów. Oczywiście najłatwiejszy sposób na diamenty to jest użyć X długie kopanie sposobem matematycznym. O, koper, o, żelazo to jest lepsze. A, no to, to chyba jest tylko żyła rud, mi się nie chce aż tak szukać. Tu gdzieś blisko są pająki jaskiniowe. Słuchajcie, <laughs> nawet to nie jest dobry znak. To nie jest bardzo... O, deep slate. Bardzo zły znak. Będziemy wiedzieli na przyszłość, gdy będę bardziej uzbrojony. Cel na pierwszy odcinek to jest znalezienie przynajmniej jednego diamenta. Będzie już sukces. O, jaskinia. Możliwe, że to będzie łatwiejsze niż myślałem. Ale pewnie jeszcze nie jestem. Dobra, żelazo. Też przyjmę. Więcej żelaza, lapis. O, zombie idzie. Nie wie. Jeszcze. Jeszcze na co się liczy.
Okej. Znalezienie jednego diamenta to chyba nie jest aż taki wielki problem, prawda? Prawda. Żelazo, żelazo. Tylko że się zgubił. Dobra, co jest w drugą stronę? W drugą stronę jest nic pewnie. Tak też sądziłem. Żelazo. Żelazo nie, nie jest aż tak warte. Wyjście. To się nie opłaca. Kółko. No dobra. Czyli znowu na dół. Ale nisko zeszłem. <laughs> Oj. To się nie spodziewałem. Dziwne, że nie zginąłem. Dobra, pajączek. Pajączek, ja się nie gryzę, to ty mnie też nie ugryź. Diamenty, diamenty, okej. Jeśli jeszcze aż tak dużo mobów się tutaj nie zrespiło, to mogę... Bo tutaj też są, okej. To chyba ich tak nie wykopię szybko. Nie, chyba na pewno nie. Ale się poświęcę. Dobra. Dobre to poświęcenie. Gdzie są? Gdzieś indziej. A, dobra. Tak też przecież można. Nikt nie mówi, że to jest zakazane. Jej, diamenty. Nawet dwa. Jej. Po tamte przyjdę. A, w sumie. To też jest dobry plan. On jest tutaj.
Nie, nie dosięgam. Wiemy. Dobra. Chyba jest już o wiele więcej mobów. <laughs> Co? To, to nie najlepiej. Dobra, i teraz gdzie było wyjście? Wyjście jest tam. Wrócimy tu też kiedy indziej. Z lepszym asortymentem. Takimi tam. I cel na dany odcinek jest zaliczony. To można zbudować domek. Domek z cobblestone. Bo to piękny blok. Kto by nie chciał mieć domku z cobblestone. Jest noc. To nie najlepiej. Dość y, szybko mój cel został zaliczony, ale domek trzeba zrobić. To się wytnie. U, szkielety myślą, że są takie dobre. Łatwo. O, ten ma zenchantowany łuk chyba. Jednak nie. Jakie mamy osiągnięcia? Dobra. Więc potem trzeba zrobić tego typu rzeczy. Domek z cobblestone'a. To jest piękny domek. Więc yy, dziękuję za obejrzenie pierwszego odcinka z Minecraft Granie Hardcore. Z Minecraft Granie Hardcore. Więc cześć. Do następnego odcinka czy coś.